Jakże piękne są i budujące słowa Ewangelii dzisiaj usłyszane, w których Pan Jezus najpierw dokonuje cudu uzdrowienia teściowej Szymona, która była w gorączce. Ale to nie było tylko dokonanie cudu dla cudu, ale przywracając jej zdrowie fizyczne, również uzdrowił duchowo, że ona, gdy otrzymała łaskę zdrowia, usługiwała. Nie siedziała, nie cieszyła się, może jakoś tak nie starała się w jakiś sposób okazać swoją radość, ale od razu służyła, pomagała. I dzisiaj, gdy wspominamy męczeństwo sióstr z Nowogródka, naszej Suwalczanki, siostry Kanizji, one również, będąc w zgromadzeniu zakonnym, usługiwały i służyły. W mojej miejscowości w Sejnach są siostry zakonne właśnie Świętej Rodziny. Tam prowadzą również dom dla osób starszych, w sposób szczególny kobiet, ale są również i mężczyźni, którzy potrzebują opieki. Jakże one są naprawdę oddane sercem i duszą dla tych chorych. Często bywałem tam u nich, odprawiałem msze święte rano i potem śniadanie, rozmowy z nimi. Odwiedzałem nieraz tych właśnie chorych, którzy tam są, ludzi starszych. I widziałem te siostry zawsze z uśmiechem. Jedną to nazwaliśmy siostrę Śmieszkę. Zawsze była uśmiechnięta, nigdy nie narzekała. Czasami była naprawdę bardzo zmęczona. I gdy patrzymy dzisiaj na te męczennice błogosławione, jakże one musiały również tryskać tą energią miłości, dobroci swego serca. Ale skąd to się wszystko, moi drodzy, bierze? To się bierze z miłości do Pana Boga. Bo gdyby człowiekowi brakło miłości Boga w sercu na co dzień, to człowiek staje się szybciutko zgnuśniały, staje się szybko takim malkontentem. On źle się czuje, z nim się ludzie źle, źle czują. Ale osoby, które służą Panu Bogu, starają się być z Panem Bogiem, wnoszą dużo radości i nadziei, optymizmu w swoim otoczeniu, w swojej rodzinie, w swoim środowisku. Dlatego też bardzo ważne, tak jak te siostry z Nowogródka błogosławione męczennice właśnie służyły w sposób szczególny rodzinie, to popatrzmy na nasze rodziny, w których żyjemy. Na ile w naszych rodzinach jest miłości, a na ile jeszcze trzeba poprawy, żeby się w naszych rodzinach lepiej działo, żeby w naszych rodzinach była miłość, żeby było miejsce dla Chrystusa.
Niech dzisiejsze męczennice, patronki dnia dzisiejszego pomagają nam w tym dobrym życiu, żeby nasze rodziny były Bogiem silne i żebyśmy byli ludźmi spełnionymi, którzy służą Bogu przez swoją miłość, wiarę i codzienne życie, które prowadzi nas również do łączności z Bogiem, a łączność z Bogiem daje nam życie wieczne. Dlatego troszczmy się, moi drodzy, o ten bliski kontakt z naszym Panem Jezusem Chrystusem, by dawać świadectwo Bogu i ludziom, z którymi na co dzień żyjemy. Amen. Do Boga, który zawsze pozostaje otwarty na nasze życie i Jego sprawy, skierujmy pokorne modlitwy. Módlmy się za